Witaj w filmiku Wiadomość od tej osoby. Jest to coś, co ta osoba chce Ci przekazać. Możliwe, że się boi, że nie wie jak, że nie ma okazji, że może sama nie wie, że chciałaby Ci to przekazać, ale tkwi to w jej podświadomości, w sferze już emocjonalnej, ale jeszcze nie w sferze werbalnej. Więc wybierz sobie grupę numer 1, 2 lub 3 i zapraszam do wiadomości od Twojej osoby. Jeżeli wybrałeś grupę pierwszą, to ta wiadomość jest dla Ciebie. Ta osoba ma bardzo ciepłe uczucia w Twoją stronę, ma ochotę Ci pomóc, ma ochotę Ci pomagać, ma ochotę sprawić, że Twoje życie stanie się troszkę bezpieczniejsze, trochę wygodniejsze, empatyzuje się z Tobą, chce stać na straży Twojego bezpieczeństwa, dlatego że ma do Ciebie silne uczucie. I to silne uczucie sprawia, że chce Ciebie chronić, chce Ci pomagać, empatyzuje się z Tobą i jest dla Ciebie dobra. Chce traktować Cię z delikatnością, chce Cię poznać, kim tak naprawdę jesteś. I dzięki. Pa, pa. Jeżeli wybrałaś grupę drugą, to ta wiadomość od Twojej osoby jest dla Ciebie i zaczynamy. Ta osoba ma do podjęcia jakąś ważną decyzję. Ta decyzja jest przytłaczająca. Osoba ta szuka odpowiedzi, jest zaangażowana w szukanie odpowiedzi. Też ma wrażenie, że nie wszystko zależy od niej, że część z tego dylematu, przed którym stoi, jest poza tej osoby kontrolą. Ma wrażenie, że musi zdać się na los, musi zdać się na rozwój wypadków, na rozwój zdarzeń i że niekoniecznie ma zupełny wpływ na ten rozwój zdarzeń. Ta osoba próbuje znaleźć pokój i spokój w tym wszystkim, dlatego że ta decyzja wydaje się być dosyć decyzją wysokiego stresu lub wysokiego ryzyka. I ta osoba wie, że musi bardzo ostrożnie tę decyzję podjąć, że to nie jest decyzja, którą można podjąć spontanicznie. To jest decyzja przemyślana, to musi być decyzja przemyślana. I chyba ta osoba chciałaby, żebyś o tym wiedziała, czy wiedział, że przez coś takiego przechodzi, żebyś wykazał, czy wykazała zrozumienie dla tej sytuacji. Jeżeli wybrałeś grupę trzecią, to ta wiadomość od Twojej osoby jest dla Ciebie. I zaczynamy.
Tutaj mamy jakiś lęk przed odrzuceniem. Wow, ta osoba jest w tobie zakochana, ta osoba czuje coś do ciebie, coś mocnego i ta osoba się tego obawia, boi się tego swojego uczucia, bo boi się, że może mieć złamane serce, boi się odrzucenia, boi się, że poczuje coś, co będzie za silne, za ciężkie. Martwisz się, że odejdziesz od tej osoby, albo martwi się, że ten związek potencjalny się rozpadnie i znowu będzie musiała radzić sobie ze swoim złamanym sercem. Ma bardzo dużą nadzieję na to, że to wszystko się ułoży, ale czuje, że stąpa po śliskim gruncie. Dlaczego? Ponieważ rozwinęła uczucia i emocje do ciebie i te jej emocje są bardzo delikatne, bardzo takie kruche. Ta osoba nie chce, żeby te emocje zostały złamane, uszkodzone, sponiewierane, więc wydaje mi się, że wiadomość do Ciebie z kart płynie taka, że bądź ostrożna czy ostrożny z emocjami tej drugiej osoby i daj jej znać, że jesteś ostrożna i że nie zamierzasz ich zranić. Dzięki.